Hejka moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight, a jest ze mną dzisiaj customowy wyjadacz numer 1, czyli Frodo.
Jestem, cześć, witajcie.
I moi drodzy, jest customowa wyjadaczka. Piękna, pod słońcem gwiazda.
Dlaczego takie reakcje na słowo piękne? Ja nie rozumiem. Czy macie mi coś do powiedzenia?
Nie, absolutnie nic.
No.
Nie, no gdzie tam, jak tam.
Absolutnie nic. Wszystko jest pięknie, jest desełko.
Piękna inaczej.
Piękna i zawsze tak samo.
O, no witam serdecznie.
Tak, i moi drodzy, prawdopodobnie trafiliśmy na event halloweenowy.
<clears throat>
Desełko nic nie mówiłem, bo <laughs> pewnie byłaby panika w narodzie.
Aha.
Ale wiesz co, mi się też coś wyświetliło, ale nic,
Aha.
Grzesiu, wydaje mi się, że jest to event, słuchajcie, halloweenowy.
kompletnie, zero, niczego.
Ja jeszcze nie wiem, na czym on polega, bo dosłownie przed naszym nagraniem okazało się w ogóle, Grzesiek mnie opamiętał, że jest update.
No i to takie 8 giga.
Więc ja miałem 3 giga.
Ja miałem 8.
Ja 8. Ja też 8.
Ja miałem 3.
Ej.
Przecież cały czas mówiłam, że 8,77 miałam.
Ja miałem 3.0, więc nie wiem, o co chodzi.
No.
Ale jeżeli faktycznie jest jakiś update halloweenowy, to w sensie, no pewnie już jak wy to widzicie, to my już o tym wiemy, że to było faktycznie i że...
No tak.
Ale na chwilę obecną to ja nawet nie wlazłem na nie żadnego Twittera, nic nie zobaczyłem, nie wiem.
A to, co ci się teraz wyświetliło, to nie poczytałeś? Na czym to polegać będzie?
Nie wiem, ale poczekaj, bo wiesz co?
Mhm. No dobra, zobaczymy.
Bo Wojtek mi tu wysłał Twittera, poczekaj, ja sobie zobaczę teraz, zanim nagrywamy.
Pozdrawiamy Wojtka.
Tak, a new graphical update is now live.
Aha.
Enter the completely reworked Macmillan. Czyli, Jezu, słuchajcie, są nowe Macmillan, nowa posiadłość Macmillanów, nowa mapa.
Byśmy wiedzieli, to byśmy dali.
Grzesiek, Coal Tower i Storehouse.
No. Kurde.
In Ironworks of Misery, Shelter Woods i Suffocation Pit.
Hmm?
Są nowe, są zreworkowane mapy! <gasps> Kolejne reworki, Grzesiu!
Ciekawe, ciekawe jak to będzie. No, daliby jakąś teraz, moglibyśmy
O.
Fajnie.
pokazać. No, desełko tam...
To <laughs> jest tak, mhm.
Fajnie, no fajnie, no. Coś nowego, no.
Fajnie. Fajnie.
Coś nowego.
Wiesz co, tylko ja ci tego nie mogę wytłumaczyć, po prostu musisz tu być.
Cieszę się, <laughs> że jestem razem z wami.
I tyle.
<laughs>
I że wy się cieszycie.
Ja się bardzo z tobą
My się bardzo
Jak wy się cieszycie, to ja się
cieszę.
cieszymy.
cieszę razem z wami, bo to znaczy, że jest się o co cieszyć.
Tak. I się razem
No więc się
Tak.
cieszymy się.
cieszę razem z wami, bo wy się cieszycie i ja się cieszę.
Tak.
I się cieszymy się.
Naprawdę ja bardzo, bardzo lubię nagrywać z wami DBD, mimo że Desełko za każdym razem się pyta, Maciek, a który klawisz był od gena?
No właśnie powiedzieliśmy, że RB i zobaczymy.
Chyba mam, nie wiem, czy mówię prawdę.
No się wszystko okaże, czy będzie wybuch, czy nie będzie wybuchu.
To się okaże zaraz. Będziemy wiedzieć.
Musimy zobaczyć na kanałach ich.
Dokładnie.
Czy my się połączymy z czymś?
Połączymy się.
Będzie?
Grał z nami to Grzesiek Konsolowiec. Więc o, widzisz, więc on pewnie się musiał...
A, dobrze. Będzie.
O, ale to też przedszkole jest po reworku.
O. Ale to już było, tak.
To już było. To wiesz co, to może w kolejnym odcinku Grzesiu, weźmiemy mapki.
Ale to już było. Weźmiemy mapkę.
Tak, żeby przetestować to.
Tak zrobimy.
A to jest jakoś fioletowo.
Jest, jest, jest.
Bardziej.
Dobrze, dobrze.
Nie? Nie było takiej poświaty na niebie chyba wcześniej.
Nie pamiętam już teraz.
Możliw, możliw.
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 Jest to możliw.
Jest to możliw? Niemożliw.
Dobra, mam jakiegoś gena.
Czekajcie, co tu? A czemu ten pan tak stoi tutaj?
O, to jest ten taki...
Halo, rusz się.
O Jezu, ten z Silent Hill.
Z rowem, z rowem. Desełko, ten twój z rowem, z piramidą głowy będzie, co chciałaś zawsze go mieć. Widzieć, widzisz? Masz dzisiaj okazję.
Gdzie jest? No to ja chcę mu się nawinąć.
Nie, on tu idzie do mnie, jestem obsesją.
Nie nawijaj się. Pan z konsoli się rozłączył, Grzesiu, jesteśmy we
No to
To chodzi ci...
trójkę.
pograliśmy.
Czyli chodzi ci o piramidogłowego.
<gasps> Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Na, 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 na.
La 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 la. La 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 la.
Jezus, weźcie, bo mnie goni, a wy tu la la la. <laughs>
La, la, la. La, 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 la.
O, zostawił mnie, dobra.
Ale powiedz mi, znasz ten oryginał, Maciuś, prawda?
To jest American Horror Story chyba, nie?
Oczywiście, że tak.
Tak. La, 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 la.
To jest hit, ja to kocham, kocham tą nutę.
Ja też, ja to kocham na twoich customach z Grzesiem, jak zawsze jedziecie. La, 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 la.
Co on robi? Ale ja go tutaj kołuję.
Nie, RB to jest napraw. To co ja będę musiała wcisnąć? Widzisz, to jest twoja wina.
Może A, może A.
A może LB? A może to było LB?
A może L, B. To sprawdź.
Czekaj.
Ała, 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 ała.
Sprawdź.
Tu idzie?
Grzesiu, ja cię widzę na empatii, słoneczko.
A!
No pas.
Jak ładnie
To było LB.
A ja mam empatię?
leżysz.
Też mam empatię. No dobra, teraz będę wisiał.
No widzisz. Dobra, kończę gena.
Ale to ciężko zrobić w trójkę.
Na pewno.
To jest ciulowe, nie lubię w trójkę grać.
A przestań.
No dobrze.
Szkoda, że nie ma z nami Wojtka w sumie, bo on nagrywa teraz też swoje rzeczy i po prostu nie mógł przyjść.
No.
Wow, plus 300?
O.
Dobrze, Deseo, bo trafiłaś tego skillchecka.
Chyba jakoś więcej punktów mamy.
Pan piramidogłowy zrobił rowa.
Rowa zrobił i to taką grządkę. A czekaj, tutaj, no.
Ja tu jestem, Grzesiu, poczekaj chwilkę, niech on sobie odejdzie, na spokojnie, wiesz?
Z tej strony. Dobrze.
Nigdzie się nie spieszy.
Wysoko robisz gena?
Tak.
Dobrze. Dzień dobry.
Dobra, teraz baby, podnoszę cię, macam cię, dotykam cię, I wanna feel
Tu.
Normalnie jak się zmierz...
your body, nie? Touch me, touch me now!
Idzie tu, idzie tu.
Ej, to nasza młodość, Desełko, śpiewaj! Touch me!
Nie mogę teraz.
No to teraz by...
Słucham?
A on cię goni?
Oplułaś mnie!
Cicho.
Nie mogę teraz.
Skupiam się.
Fajne, jak będzie mnie tunelować.
Nie, Grzesiek, on biegnie za mną. Tak, on biegnie za mną i zaraz mi zrobi rowa.
Kajtujcie go tam.
Kajtujcie go!
Patrzcie, kurde, się wyrobiła.
Nie, nie zdążę.
Deseo.
Słyszę bicie serca. Nie zdążę.
Bo ja tu jestem!
Dostałem... Ała!
Dobra, muszę się wyleczyć.
To tylko zrobiłaś?
Tak.
Teraz patrz, patrz, zobaczysz go zaraz, patrz jak, patrz tu.
Tak.
On teraz
Też nie.
Wow, jest.
wybiegnie, patrz, widzisz go, widzisz go, widzisz go?
Uwielbiam go.
Widziałem, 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 widziałem.
Mhm.
Za, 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 za.
Mhm. Zajebisty jest, kocham go.
S, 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 kurna.
To jest normalnie zajebisty facet.
No nie, słucham, a my to co z Grzesiem? Co, dwie lebiody koło ciebie stojące?
No wy jesteście sztos w ogóle.
No, co uważaj słownictwo, on mnie goni.
Ja wiem.
Ty kurna.
Teraz możemy pośpiewać.
Widzę to, widzę to.
Jak to było?
La, touch me, touch me now.
Touch me now, I wanna feel your body,
No i poszło już. Słuchajcie,
Your heart is next
your heart beating
jest jakieś
to mine.
next to mine.
karaoke na Steamie albo coś robimy?
Touch me, touch me now.
Bo to przecież wasze talenty to trzeba tu wykorzystać do jakichś
Sabrina.
Ja się z nim godzę, no dajcie spokój.
<laughs> karaoke. Ale nie idź tu, serduszko, idź, że w inną stronę. Desełko? Co ty tutaj kombinujesz?
O, hi, hi Desi.
Fajnie, że... Aha, on.
No mnie go...
O nie.
Nie, zostawił mnie, dobra.
Dobra, idzie teraz do mnie. Dobra, teraz i...
Desełko, czy przyjdziesz mi tak macnąć? Touch me now?
Nie, bo on idzie tam do ciebie.
Jest u mnie, ty kur... Nie, nie zrobisz mi rowa. Nie pozwolę ci zrobić rowa! Leżę.
To takiego rowka chociaż.
No, zrobił mi rowa. Zrobił mi rowa i...
Pięknie.
Hugolina.
Grządkę zasadził.
Tam.
O kur...
No.
Przepraszam. Boże, demonetyzacja za się.
Ja to wybipczę, ja to wybipczę, ja to wybipczę, bo to...
To się wykracza. Dobra, to teraz jo.
Przepraszam.
Ale...
O, Jesus.
To nie miało tak być, ja się przestraszyłam. Masakra.
Jezu, ile tu grządek jest, to się nie da.
Ej, powiem ci tak, nie spodziewałem się tego po tobie, laska, nie?
Przepraszam.
Słuchajcie, ja...
Przepraszam,
Przepraszam.
Desełko, idź
przepraszam.
Ale w sensie, że nie spodziewałeś się słowa przepraszam.
szybko podnieś, podnieś.
Urwy bardziej. Touch me now.
Przepraszam. Zawsze się u ciebie hamuję, ale widzisz, co się stało.
A dobra, nie hamuj się, to wybipczę to. 7:30 około.
No, coś tak będzie, bo ja też mam stoper załączony.
Ej, ała.
A Desełko zostałaś sama, wiesz, więc...
Czemu nie leczycie się?
Co?
Czemu się nie
No leczę się,
Czemu ty mnie nie... No weź
leczycie?
leczę się.
mnie, podnieś mnie, kobieto!
Weź mnie za rękę.
A gdzie ty jesteś?
Leży czerwona glizda.
Gdzie ty jesteś? A to tak daleko.
Nie, to Grzesiek, no, Natalia.
Jesus.
No.
Zaraz moja cierpliwość ulegnie zniszczeniu.
No to i chodź tu do mnie. Ja też. Ale widzisz, jak ja się
No idę, ale on tu i...
Chodź tu do mnie, bo czuję
człapię? Ale ty widzisz, jak ja się człapię?
Desełko, ja jestem na nasnięcie.
się.
Zaraz po prostu zrzucę ci taką urwą.
Ale ja idę, nie mogę biec, bo ja kuleję.
Szybciej! Shiftem!
Wiecie, że on poszedł do was?
Tu! Szybko!
I teraz jo.
I teraz... Jezu!
Desełko, dawaj, biegnij.
No nie mogę, no czaisz to!
Czemu?
Nie mogę, bo... O właśnie, mogę.
Aha.
A mogę jednak.
Możesz.
Popatrz.
Dobra, leżysz i tak, i tak. No. Ty z tym pięknym akcentem.
<laughs> Zakończymy odcinek.
<laughs> Patrz, i teraz kasuje nas dwóch. Patrz. A nie. Uuu.
Dobra.
Weź, nie psiocz na mnie, masz, ściągnęłam cię. O co ci chodzi?
Idę. <laughs> Maciuś, robisz się tam?
Jestem już cały, Grzesiu, dla ciebie, cały otwarty i gotowy.
<laughs> Ja nie, bo to grządki są, nie.
Widzicie? Dałam radę.
Także czekam, aż wejdziesz, nie?
Dałam radę.
Czekaj, bo tu grządki są.
Ej, ale czemu mi się popieprzyły shifty? Ja myślałam, że tym się biegnie i że ona już tak kuleje, że nie może.
Panie piramida.
Mogę go? Mogę go?
Możesz, daj mnie. Daj mnie tę noc.
O. Dobra, teraz ja leżę i plażing. Nie, robi grządki, dobra.
Kurde, co on tutaj dziarga tu? Tę jedną noc.
W sensie tak,
Dobra.
Natalia, żyjesz?
dobra, już jest to robione. Tak, tak, żyję.
<laughs> Jakoś tak cicho, przygasłaś nam troszkę, wiesz?
Nie. Robię to, czy nie robię tego? Nie, robię ci. Czy to jest zrobione?
Dobra, wpadam w te jego sidła, niech się chłopak cieszy.
Nie. Czekaj, leczę się.
Desełko, a przybliżysz swoje usta do mikrofonu?
No. Tak, jestem, tak, proszę. Może tak być?
O Boże, tak.
Może tak być.
Słuchajcie, on jest friendly, jak coś.
Jest friendly? No to super, że jest friendly.
<laughs>
<laughs>
Że co, co, co?
<clears throat> On jest... Killer jest friendly.
Aha, bo zrozumiałam, że swędzi.
Więc chyba uciekniemy.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Zrozumiałam, że mnie swędzi, a ty mówisz, że friendly. <laughs> Że cię swędzi, jak tak mówię.
Dobra.
Nie wiem.
Najpierw były rowy, teraz Grześka swędzi.
Popieprzyło mi się. <laughs>
Złączmy to w kupę.
Nie wiem, bo zaczęłam tak mówić, że cię swędzi.
Deseo, bo zaraz będzie, wiesz, paluszek, powąchałaś?
<laughs>
A wiecie, co mówi stare przekładowno? Wiecie, co mówi stare chińskie przysłowie?
Bo są rowki, <laughs> są
Wiecie, co mówi stare chińskie przysłowie?
No,
paluszki.
Że jak palec rano śmierdzi, to w nocy był ten, no.
no, że... O Boże, nie słyszałam, wiesz?
Tak, to ja ci właśnie stare chińskie przysłowie.
Mi nie opowiadali takich historii na dobranoc.
Kiedy rano palec śmierdzi, w nocy było swędzone. No widzisz?
<laughs>
Cyk.
O Boże.
Touch me now.
<laughs> Właśnie, touch minęło.
<laughs> Robię gena. Jak u was?
Nie wiem, ja już koło drugiego jestem, który jest zrobiony, bez sensu.
On tu łazi koło mnie, zabawa jest przednia.
Przednia, przednia.
I o, tu będę łaził po tych kolcach.
Desełko, robisz może gena?
Nie, szukam.
Dobrze.
Aha.
Cierpliwy dzień po dniu.
Wiecie, zrzucę mu paletę. Gdzie on polazł?
I staraj się na moim śladem. A słyszymy to.
Siku?
Sikuje się chce.
Ona trzyma siuśki.
A kupę też?
<laughs> Wiesz, jak zrobi siuśki, to i pewnie kupa poleci.
Presa! Poleci razem.
No, hurtowo.
<laughs>
Suko.
No skupiam się.
Na czym?
Na siku.
<laughs> Nie wiem, gdzie są te geny.
<laughs>
Gdzie wy jakieś macie?
A gdzie ty jesteś, powiedz mi? Czy ty widzisz...
Dookoła domków biegam.
No to chodźcie do domku. W domku jest jeden.
To wejdź do domku na przykład. Ja też na przykład kończę gena na ulicy.
O, tu jest, widzisz?
Słuchaj.
O, jestem.
No, ładnie.
Mhm.
Robimy. Tylko ładnie robimy.
Dobrze, dobrze. Ale cały czas słyszę bicie serca.
No bo tu łazi.
Dobrze.
Przepraszam.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Czy ty wysadziłaś gena?
No.
On tu idzie.
O, dobra, mam ostatni.
To znaczy, ja chcę powiedzieć, że to wyświetlenie to i tak jest nic przy odcinku.
Dobra, niech se łazi.
Słuchajcie, to jest, nie wiem, nie pamiętam teraz, który jest odcinek customu, którego customu, jak był pierd mocy.
No. <laughs> To był sekret.
To nie, to był sekret.
To był sekret. Takie są teraz dźwięki po update'cie nowym.
To był sekret i każdemu się zdarza.
Ja myślałem...
Nie wolno w życiu wstrzymywać, chciałam ci tylko tyle powiedzieć. To jest bardzo niezdrowe.
To był sekret.
Halo, ja chcę powiedzieć, że myślałem, że puściłaś Patronusa po prostu, a to był Dementor.
Mhm.
Mhm.
W każdym bądź razie to jest niezdrowe.
To
Szybciej!
Co ty robisz?
był ciepły sekret.
Co ty robisz?
Ja kucam.
<laughs> ADHD, ja pierdzielę.
Weźcie mnie ten, wyleczcie.
Do bramy. A co
No
To był
to tu?
dobra.
taniec do metaliki.
A stój, dobra, stój. Deseo,
Desełko, chodź,
O!
wróć.
chodź tu.
O, dobra. No. Aha, tu trzeba coś zrobić.
No. Wymacać Grzesiem. O.
Mamy to opanowane już, wracamy.
Dobra.
Tu jest brama, także słuchajcie, jest szansa, że wyjdziemy, ale pan jest friendly, dlatego wyjdziemy. Nie, że jesteśmy super zajebiści.
Mhm.
Oj, zepsułeś wszystko.
Touch me now. Touch me, touch me now.
Cały czas się za mną to te druty kolczaste tutaj ciągną.
No, Deseo, gdzie ty jesteś?
Gdzie jest desełko?
<laughs> Schowałam się za winklem. Jak zamknę oczy, to mnie nie widać.
No chodź.
Dobrze, chodźcie.
Ale to co znaczy, że friendly, że on nie chce nas zabić?
Tak.
Nie chcę, no. No zobaczył, że...
No, bo jakiś taki...
A, ja już myślałam, że tak dobrze nam poszło.
No ale... Wiesz, zobaczył, że trójka jest, no to co będzie, nie?
No...
To ja tak nie lubię.
Jednego wywaliło.
Ale patrzcie, ja was, ciebie ściągnęłam i ten, ale to była moja zasługa, nie dlatego, że był friendly, prawda?
Tak. Była.
Tak,
To nie
Nie.
tak.
dlatego.
Ale generalnie, Desełko, wyszłaś z meczu. Ile masz tych kropelek teraz? Zobacz sobie, tam postęp rangi i to wszystko, bo
Jak wyszłam z meczu.
No, że uciekliśmy.
No uciekłaś w sensie.
No, miałam nie uciekać?
No nie wierzę w nią.
<laughs> No, no.
Miałam nie uciekać?
Nie, dobrze.
Miałaś... Dobrze, dobrze je.
To ja już nie wiem, o co chodzi.
Jest wszystko dobrze.
Mieliśmy zginąć?
Nie!
Nie, już nie drąż.
O co chodzi?
Czy teraz masz taki ekran, że biegniesz punkty i wszystko?
Tak.
To zobacz sobie, ile wbiłaś postępu rangi. To jest, jak masz te strzałki takie, żeby się przełączać między kartami, to jest na drugiej kropelce, druga kropka, drugi kwadracik. Ile masz? Postęp rangi.
No.
Drugi kwadracik. No to jest +1.
No, no to ładnie.
+1, no.
Ja właśnie wpadłem na 7.
No dobra.
rangę dzięki temu meczykowi.
Mhm.
Tak.
No mi jeszcze jedna kropelka.
Pan był na 12. O, jakiś nakoity. Z YouTube'a pan nas mordował, patrzcie. Widzicie, to jest ten Fame i Glam. Hmm? Także moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Tak.
Była ze mną gwiazda Jupiterka Deseo.
Byłam.
To jest nasza najlepsza Jupiterka świata. <laughs> Nie YouTuberka, Jupiterka. <laughs> I był Jupiter Grzesiek.
<laughs> Byłem, dzięki.
I byłem również ja, tak więc <laughs> właśnie nie mogę. Jak sami zawsze nagrywam, jak ja mam mówić o sobie, to mi się chce śmiać od razu, ja nie wiem.
<laughs> Dobrze.
Byłem. Tak, byłem również ja. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa!